Pochodzisz z traumatycznego domu. I właśnie to powoduje, że mężczyźni ciebie nie wybierają. I to nie jest dlatego, że to jest sprawiedliwe. To jest niesprawiedliwe. Wiele kobiet wierzy w bajkę, że to była karma, że ty się wychowałaś i urodziłaś w takiej rodzinie. To nie jest prawda, ponieważ na ziemię powołują dusze ludzie i ich intencje. Nie chodzi o to, że powinnaś dziękować swoim rodzicom za to, że powołali cię do życia, dlatego że musisz podziękować sobie, że udało ci się wyjść z tak toksycznego rodzinnego wzorca. Natomiast jeżeli ty chcesz mieć miłość pragnień, życie pragnień, relacje pragnień, będziesz musiała przeprogramować nie tylko całe twoje doświadczenie z dzieciństwa, ale przede wszystkim zrozumienie tego, że ty możesz przestać żyć swoim dzieciństwem, że ty możesz przestać żyć przeszłością i możesz żyć pięknym i wspaniałym życiem. To tutaj jest pies pogrzebany, ponieważ większość kobiet nawet nie wie, co to jest wibracja ekscytacji, radości i piękna. I tego właśnie chcę Cię nauczyć. Jeżeli to Ty, upewnij się, że mnie obserwujesz.